A to jest The Joy of Creation Office Demo. Dzisiaj po pierwsze chciałbym wam powiedzieć, że przeszedłem grę. To było szybkie. Ale postaram się dzisiaj ją przejść ponownie na filmie. Abyście, nie wiem, zobaczyli, jak wygląda koniec gry i tak dalej. Próbowałem ją po prostu przejść i przypadkowo ją przeszedłem. Więc to tak naprawdę jest na końcu, tego wam nie powiem, żeby nie spoilerować. Aczkolwiek powiem jeden mały, znaczy to nie jest nawet spoiler. Tutaj nie ma 6 godzin. Tylko 12. To będzie ciężkie, bo jest rano i pierwszy raz dzisiaj odpalam tą grę. Cholera jasna, tylko żeby do 20 sekund się wyrobić. Bo przy 20 sekundach Freddy zazwyczaj się pojawia, już zdążyłem to obczaić mniej więcej. I dopiero o drugiej pojawia się Bonnie. Tu jest Freddy, Freddy, kuźwa, tylko żebym teraz nie misnął, nie? Nie misnąłem. Dobra, nie misnąłem, nie misnąłem. Teraz mamy spokój do drugiej 40. Więc porozglądamy się po kamerach. Jeszcze teraz na spokojnie. Ale nie możemy dopuścić, żeby Bonnie nam zepsuł jakąkolwiek kamerę. I to jest nasza taktyka. Tu jest Freddy, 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 na prawo, na Chyba jest dwóch, teraz idziemy wymienić fuse'a w mainie.
Mamy następnego fuse'a. I lecimy z kolejnym Freddym. Tu jest Bonnie. Bonnie, tu jest Bonnie, pamiętamy. Fuck, nie wstałem, dobra. Freddy'ego nie ma. Freddy jest... Kurna, gdzie? Tutaj. Mi się zawsze te strony jakoś mylą, nie wiem. Do czwartej mamy spokój. Taki większy. Bo... Okej, Bonniego już tu nie ma. Chyba Freddy jest po prawo. Tutaj mamy tylko 2% baterii, to z tej kamery staramy się korzystać jak najmniej. Tu jest Bonnie. Czy to jest Bonnie? Tak, to jest Bonnie. To był za dźwięk. Okej, Bonniego już nie ma. O kurwa, kuźwa prąd. Dobra, dobra. To będzie ciekawe przeżycie. Dobra. Freddy jest na prawo.
Mamy kolejnego Freda. Fuse. Bo jak mamy na razie Freda, to już nie patrzymy na kamery. Będzie mniej więcej co 20 sekund respi. A, bo już sekund nie mamy. To może być problematyczne. Plus Foxy. Potrzebujemy na Foxy'ego jeszcze. Szybko, szybko Foxy. Bo jak nas dorwie, to... Pieprzona Chica. I hate them. I hate Chica. As hell. Nie ma... Tu jest Bonnie. I Freddy jest na prawo. I tutaj mniej więcej też zaraz będzie się pewnie pojawiał Foxy. Dlatego szybko przelecimy szafki po fuzy. Fuse. Tak w razie gdyby main nam padł. Dobra, pyk. Foxy teraz. Tak w razie gdyby był. Tu jest, tu jest, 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 jest już pierwszy Foxy. On się zazwyczaj tutaj pojawia na tej środkowej kamerze. Chica idzie, Chica. Fuck. Fuck! Nie zrobię tego. Latarka mi wysiadła. Zjebałem, shit. Dobra. Błagam, Chica, poczekaj. Już. Błagam, Chica, poczekaj. Błagam, Chica, poczekaj. Kurwa, Foxy był pierwszy. Że to jest good plan, I guess. Okej, spadł mi procent prądu.
Tu jest, po prawo, prawo, prawo. Foxy się dość późno pojawia. Kurna, dlaczego fuse'ów nigdzie? Okej, spojrzymy szybko na kamery, w razie co. Porę go nie zauważyłem. Je. Chyba już się licznik zepsuł. Teraz wymieniamy latarkę. Zaraz się pojawi Foxy i będziemy w dupie. Mam fuse'a w ręce? Mam. Kurwa debil. Popatrzymy, czy nie ma jakiegoś Foxa czasem. Jest! Już się pojawił gnój. Chyba pierwszy ma tylko na 3 razy, więc idziemy fuse'a wymienić, znaczy idziemy zmienić latarkę. Kurwa! Musimy maina wymienić zaraz. Fuse? No bierz to. Teraz szybko patrzymy, czy Freda nie ma. Kurwa mać Bonnie! Fuck, latarka. No mam fuse'a, mam fuse'a.
Gdzie masz tego małego ostatniego gnoja? Kurwa. Gdzie on jest? Nie, nie, z takim tym to ja tego nie zrobię, nie? Poziom trudności zwiększa się z każdą chwilą. Takim bagnem jak aktualnie tego nie zrobię. No i wykończyła mi się kamera ich. I chyba Chica zazwyczaj przychodzi pod koniec generatora. I nie mogę dopuścić do końca generatora. Generalnie. Bo mam jeszcze trochę tego. A tak, Chica. Dopiero co mnie odwiedzałaś. Odpieprz. Nie ma końca generatora. Okej, to jednak zjebałem z obliczeniami. Kurwa, przed chwilą patrzyłem na kamerę i go nie było. Dalej tu jest, dalej.
Tego pana nie lubimy. Szlachtujemy natomiast. Dobra. Jest 42 po. Poczekamy do 50. Nie, to nic nie zmieni. Dobra. Po prostu jak zacznie mi się glitchować zegar. Tak, zaczął! On się po prostu o czwartej zaczyna glitchować. Albo po drugim resecie generatora. Chyba po drugim resecie generatora on to się dzieje, tak myślę. A Foxy'ego jeszcze tak szybko nie będzie, to wymienię baterię w latarce. Sprawdzę Foxy'ego. I szukam fuse'ów. Kurwa. I musiałem jakiegoś Freda pominąć. To jest Bonnie. Nie ma, ale czekaj, ja nie mam. Okej, to jestem w dupie. Kurwa, no nie.
Fucking cock. Mam fuse'a w ręce. Jest!
Calm down. Calm down. It's over. It's over.
Udało się. Po raz drugi mi udało się. Ta gra jest ciężka, wymaga taktyk i generalnie wszystkiego. A się udało.
Hello?
Za trzecim chyba razem się udało.
You are getting closer.
How? How is any of this possible?
The threshold. The path. I can see the end.
What are you? What does that even
Can you?
Ta gra jest tak dobra, ale tak ciężka za jednym razem, nie? Ech. Może pojawi się jeszcze jeden odcinek z kończenia, zrobienia wszystkich achievementów, bo chcę zrobić coś takiego. Wymienienie, znaczy nie, dobra, wymienienie 100 fuse'ów to wam daruję, bo to po prostu jest wymienienie kuźwa 100 fuse'ów. To musiałbym, nie wiem ile nocy przeżyć, bo ja wymieniłem tych fuse'ów dosyć sporo między rundami. Jak grałem do tej maina, wymieniałem tak z myślę 5 razy. Kamery z raz na kamerę, ale jednej nie wymieniłem przez całą noc, się trzymała, więc jestem dumny, że Bonnie ani razu mnie nie złapał w tej rundzie ostatniej. Ale chyba za mało mówiłem. Tak mi się wydaje. Dzięki serdecznie jeszcze raz za obejrzenie. Okej, nie, mam achievement 100 fuses i die one, die 10 times. Brakuje mi chyba tylko jednego achievementa. To czekajcie, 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 ja sobie zobaczę. Ja zobaczę. Joy of Creation Demo. Brakuje mi dwóch achievementów. Achievement, który w sumie jest jednych z podstawowych achievementów. I brakuje mi jeszcze Try the Coward Way Out. Tego nie rozumiem. What do you mean coward way out? To znaczy, że jest jakieś inne, ukryte wyjście, w którym można uciec. Zrobiło to tylko 30% graczy, więc i na pewno nie jest, znaczy dobra, no i tak nie ma tu jakoś dużej ilości osiągnięć i jakichś trudnych osiągnięć tu nie ma, ale jestem ciekawy, jak właśnie zrobić The Coward Way Out. No a Lights Out to po prostu Run Out of Power, to w wolnym czasie po prostu poczekam, aż mi noc, no jakby moc ustanie i tyle. Także see you next time. Cześć.